Wydarzenia z Florydy serdecznie dziękują panu Jackowi za tak znakomity występ i chcieliśmy poprosić o kilka słów komentarza. Czy publiczność się spisała, czy jest pan zadowolony?
No publiczność jest niesamowita. Ja tylko się bałem, w którym momencie pęknie ta bariera i mimo tego, że się zaczął Wielki Post i że był z nami ksiądz na sali, który jednak dobrze nam życzył. I ta bariera pękła, jakoś wszyscy wyskoczyli i zaczęli jak na prawdziwym koncercie Rolling Stonesów się bawić.
Polonia kocha Jacka.
Więc było super. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze przyjechać kiedyś z zespołem całym i zagrać duży koncert z pełnym składem, muzykami na żywo, bo dzisiaj występowałem z podkładami puszczanymi z aparatury. Ale zobaczcie sobie na YouTubie moje występy z zespołem, to będziecie mogli się zorientować. Ja mam taki duży, półtorej godzinny show poświęcony wyłącznie Joe Cockerowi, ale mam też takie show, które się nazywa Muzyczne twarze Kawalca, gdzie śpiewam totalnie różne utwory i to jest tak zwana kaskaderka wokalna, jak ja to nazywam.
Aha, no na pewno będziemy oglądać. A jeszcze chciałabym zadać takie pytanie, jak to się stało, że z aktora filmowego i teatralnego przemieniłeś się w piosenkarza?
Nie, ja się nie przemieniłem, ja jestem aktorem. To, co robię wokalnie na scenie, jest też aktorstwem. Tylko że po prostu wzbogaconym o wokal. Ja nawet śpiewając piosenki, które są takie łatwe, rozrywkowe i tak dalej, staram się w to wkładać przede wszystkim myśl, tak jak to robię na scenie, grając sztukę. Ja nie przestałem być aktorem, w dalszym ciągu jestem, gram w tej chwili w 5 różnych produkcjach teatralnych. Być może uda nam się przyjechać tutaj ze spektaklem. Mamy taki nieduży 3-osobowy spektakl, zresztą kanadyjskiego autora, Kobieta na zamówienie. Teraz przygotowujemy 4-osobowy spektakl pod tytułem Winda do nieba z Darkiem Kortkiem. I ja cały czas jestem aktorem, a śpiewanie jest tylko częścią jakby mojego zawodu. Występowałem w paru musicalach, być może jeszcze będę występował, także śpiewania nie zamierzam jakby odkładać, tylko wzbogacać nim swój warsztat.
No to dziękujemy bardzo, bo wychodzi panu to przepięknie. Wszyscy jesteśmy zauroczeni i bardzo, bardzo dziękujemy.
I chciałem jeszcze podkreślić, że ja zawsze śpiewam na żywo. Nienawidzę śpiewania z playbacku, bo uważam, że to jest nieuczciwe wobec publiczności, która płaci za bilety.
Tak jest, tak? My też tak uważamy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.